To jest podcast P L G B C. Rozmowy o zrównoważonym budownictwie.
Miło mi powitać Cię w kolejnym odcinku podcastu P L G B C. Dzisiaj przed nami kolejna rozmowa o kobietach w branży budownictwa. Ten cykl rozmów realizowany jest w ramach projektu Top CLever, dofinansowanego przez Unię Europejską w ramach programu LIFE. Więcej o projekcie możecie znaleźć na stronie p l g b c kropka org kropka p l. Cześć, dzień dobry, nazywam się Alicja Heller i witam Cię w kolejnym odcinku podcastu P L G B C Kobiety w budownictwie. Dzisiaj spojrzymy na temat kobiet w budownictwie z nieco innej strony. Spojrzymy na niego z perspektywy mężczyzny, eksperta, który od lat pracuje w zrównoważonym budownictwie i na co dzień zarządza zespołem, który w dużej mierze odgrywają kobiety. Porozmawiamy o tym, jaki jest męski punkt widzenia na temat kobiet w budownictwie oraz czy i dlaczego różnorodne zespoły są po prostu lepsze. Moim gościem jest doktor inżynier Marcin Gawroński, dyrektor do spraw zrównoważonego budownictwa w SWECO Polska i prezydent Polskiego Stowarzyszenia Budownictwa Ekologicznego. Cześć Marcin, dzięki, że jesteś z nami.
Cześć Alicja, dziękuję za zaproszenie, witam wszystkich.
Zaczynajmy od pierwszego tematu, czyli obecności kobiet w naszej branży. Budownictwo przez lata było mocno męskie, zarówno na budowie, jak i w projektowaniu, nadzorach czy analizach technicznych. I chciałabym poznać Twoją perspektywę, dowiedzieć się, jak Ty patrzysz na coraz większą obecność kobiet w budownictwie, jak Ty się masz z tym, że, że ten trend w budownictwie zmienia się.
Tak, to, to jest zauważalne, ten, ten trend rzeczywiście jest, jest rosnący. To zauważam jakby nie tylko patrząc na, na swój zespół, ale jeśli weźmiemy tak na warsztat takie twarde dane, no to według danych GUS-u kobiety w budownictwie w Polsce to jest niecałe osiem procent zatrudnionych tylko, co w porównaniu, dajmy na to, z Norwegią trzydzieści pięć procent, Dania dwadzieścia pięć procent, Wielka Brytania dwadzieścia procent, więc jakby cały czas u nas ten odsetek kobiet w budownictwie jest no taki w, w ogonie Europy. Widać to też po, po tym, jaka jest struktura na przykład kobiet, które kończą pierwszy stopień budownictwa, to jest ponad czterdzieści procent absolwentek, ale jeśli spojrzymy na, na dane dotyczące tego, jaki procent kobiet ma uprawnienia budowlane, no to to jest tylko dwanaście procent. Więc to pokazuje, że cały czas mamy tutaj jeszcze no, sporo do, <clears throat> do, do roboty. Mamy próbować zachęcić wszystkich, kobiety i mężczyzn, do tego, żeby jednak ta struktura się zwiększała. Myślę, że bardzo fajnymi tutaj takimi inicjatywami, które się pojawiają jeszcze na właśnie na etapie edukacji, jak na przykład Dziewczyny na Politechniki, która chociażby na Politechnice Poznańskiej jest bardzo fajnie promowana.
I widać bardzo duże efekty tego, na przykład po strukturze dziewczyn, które studiują na przykład inżynierię środowiska. Akurat z tego kierunku te osoby często trafiają do mojego zespołu, więc to tak znam troszeczkę z, z autopsji. Więc tak, rynek się troszeczkę zmienia, ale według mnie no, mógłby się zmieniać szybciej i bardziej dynamicznie.
Ważne, co mówisz, sporo mamy do, do zrobienia, ale też coraz bardziej, coraz mocniej widzimy, że ta zmiana się dzieje tu i teraz i coraz więcej kobiet występuje w takich stricte technicznych rolach. Ty w swoim obszarze zajmujesz się bardzo mocno zrównoważonym budownictwem, czyli certyfikacje, analizy, współpraca z architektami, projektantami, wykonawcami. Taka praca projektowa jest bardzo Ci bliska, bliska Tobie i Twojemu zespołowi. Twój zespół, tak jak już mówiłam, to w dużej mierze kobiety. Jak budujesz swój zespół? Jak rozpoznajesz potencjał ludzi?
No tak, rzeczywiście u mnie, u mnie w dziale takim już ponad czterdziestoosobowym jest, jest około trzy czwarte kobiet. Stało się to, myślę, dość naturalnie, po, po prostu. Jak odkrywam ten potencjał, no oceniam osoby, które przychodzą na rozmowy rekrutacyjne i zatrudniam te, które są najbardziej obiecujące i najfajniejsze po prostu, kierując się cechami, jakie posiadają. I myślę, że po prostu to się tak relatywnie samoczynnie ułożyło, że miałem takie fajne kandydatury, które taką strukturą zaowocowały. Kieruję się, się różnymi aspektami. Te, też pytam często na przykład na rozmowach o, o samą świadomość tego, jak dana osoba zna siebie, czy na przykład zna swoje talenty Gallupa, czy jaki ma potencjał, jakimi wartościami się, się kieruje, ale też jaki ma potencjał merytoryczny, żeby też pasowała dobrze do, do struktury tego zespołu pod kątem na przykład kompetencji. Wtedy taki, taki zespół, <laughs> można powiedzieć, sam, sam się tworzy. Też, też kieruję się, przyznaję się otwarcie do tego e, intuicją i raczej dobrze mi to wychodzi.
Tak, właśnie zaufanie sobie i, i taka intuicja jest naprawdę cenna. Akurat w, w Twoich zadaniach i w Twoim zespole bardzo często, jak nie głównie, liczy się dowiezienie tematu, dowiezienie dokumentacji, czyli wynik. Ale fajnie, że, że wiesz, że za tym wszystkim stoją ludzie i ze swoimi mocnymi stronami, swoim stylem pracy, swoją energią. A możesz powiedzieć, jakie konkretne działania lub takie nawyki jesteś liderem, który wyznacza i pokazuje wizję zespołowi, co naprawdę u ciebie działa?
No taki, takich narzędzi, takich sposobów jest generalnie bardzo, bardzo dużo. Ja przyznaję, że ja dosyć mocno kieruję się indywidualizacją i, i też stawiam na rozwój innych. To są też takie talenty, które mam w swojej, swojej dziesiątce talentów Gallupa.
Ale też wspieram się, się tymi narzędziami, które mam do dyspozycji. I to są, to są różne narzędzia jakby właśnie z, z obszarów różnego rodzaju szkoleń czy, czy warsztatów, to właśnie warsztaty Gallupa, czy, czy FRIS, czy DISC, takie narzędzia, które pozwalają poznać osobowości w zespole i w miarę optymalnie dobrać później ich do, do sposobów współpracy. Takie narzędzia, które są po prostu w organizacjach, jak na przykład u nas, nie wiem, rozmowy roczne, gdzieś, gdzie można dokonywać jakiejś ewaluacji i być blisko osób po prostu, który, z którymi się, się współpracuje, którymi się zarządza. Bardzo mocno od samego początku też stawiamy na, takie, na takiego ducha zespołu, czyli po prostu na, na integrację. Robimy sobie jakieś takie wewnętrzne warsztaty, robimy jakieś wyjścia integracyjne. Dbamy chociażby o to, żeby, nie wiem, na urodziny każdej osoby zrobić tej osobie kartkę i każdy na nią wpisuje życzenia. Jak czytam, nie wiem, na przykład raport Future od, od Kasi Surówki, taki o rynku pracy, o przyszłości rynku pracy i szczególnie pod kątem spojrzenia na, na pokolenie Z i szukam tam właśnie takich cech, jakie powinien mieć wspierający szef, no to, to Z na przykład odpowiadają w takim bardzo zdecydowany sposób, że, że właśnie szef wspierający i dostępny to jest coś, na co oni najbardziej patrzą, więc ja staram się też mieć zawsze czas na, na wszystkie sprawy małe i duże dla osób, które no, potrzebują po prostu przyjść i coś omówić i o czymś pogadać. To, i to bardzo, bardzo pomaga w budowaniu takiej atmosfery tego po prostu, jak ten zespół może się zwyczajnie no, dobrze czuć.
Myślę, że właśnie stwarzanie takiej bezpiecznej przestrzeni, bezpieczeństwa psychologicznego w organizacji jest bardzo dobre, bo myślę, że każda osoba może się rozwinąć osobiście, a jak każdy rozwija się osobiście, to i zespół przy tym cały skorzysta. I zastanawiam się nad tym, ponieważ tak jak mówisz, twój zespół to, to w znacznej mierze kobiety. Ciekawa jestem, czy zgodzisz się z tym stereotypem, że kobiety w budownictwie czują, że muszą udowadniać więcej niż mężczyźni?
No ja, ja mam takie przeświadczenie, takie, takie przekonanie o tym, że kobiety się tak czują, nie, nie tylko w budownictwie. Myślę, że to jest bardziej taka nadrzędna zasada, że, że to można dostrzec. I, i spotykam się też w tym nie tylko w pracy zawodowej, ale też w, w jakichś programach zewnętrznych, czy, czy w ogólnie w rozwojowych warsztatach, w których biorę udział. Często z takim, z takim poczuciem, że ta, ta wartość, samoocena kobiet jest często zaniżona i, i, i taka nieadekwatna do tego, co faktycznie reprezentują. No i rzeczywiście muszą się bardziej wykazywać, gdzie, gdzie jakby mam wrażenie, że mężczyznom daje się ten kredyt zaufania tak bardziej defaultowo i dopiero po pewnym czasie gdzieś się to weryfikuje. No, ja staram się jakby wszystkich oceniać w taki sam sposób i, i za efekty pracy, i za zaangażowanie, a nie za z klucza takiego domyślnego, jakikolwiek on miałby nie być. Nie? Ale to, to, to jest rzeczywiście wyzwanie i taki trochę stereotyp, z którym no, mierzymy się po prostu w życiu codziennym, w codziennej pracy.
Dobrze, że, dobrze, że o tym mówisz. W sumie na koniec dnia przynajmniej mam taką nadzieję, że właśnie ta merytoryczność w analizach, empatia w rozmowach, bo w tym mam wrażenie kobiety są dobre, umiejętność łagodzenia sporów, dbałość o różne terminy jest bardzo ważna i zawsze te kompetencje się bronią. Jesteś mentorem, nie tylko liderem. Dużo pracujesz z ludźmi i chciałabym teraz podpytać Cię o ten mentoring. Czy pomaga Ci w codziennej pracy, na projektach, we współpracy z, z Twoimi współpracownikami czy z inwestorami? Czy widzisz korzyści z tego, że, że wiesz, czym jest mentoring i wiesz, jak go stosować?
Tak, zdecydowanie tak. Rzeczywiście jestem od, od jakiegoś czasu mentorem w, w programie branżowym Top Women in Real Estate. Mam też taki background coachingowy, mentoring z coachingiem się dosyć fajnie uzupełnia, fajnie, fajnie się łączy. To jest w ogóle ogromne i super takie wpływowe, takie powerful narzędzie do tego, żeby podnosić kompetencje też menadżerskie, ale żeby też właśnie to, o czym mówiliśmy wcześniej, budować taką atmosferę współpracy, zaufania, opieki nad, nad osobami. I, i mentoring w ogóle jest dla mnie no, no, no świetnym elementem, bo on po pierwsze bardzo dużo daje mentee, czyli osobom, które mają ochotę na rozwój, są w odpowiednim momencie, są nastawione na to, że chcą podejmować jakieś decyzje rozwojowe i chcą pójść w taki, w taki mentoring. Jest super narzędzie do tego, żeby się rozwijać, bo uważam, że bardzo no, daje kopa dużo, dużo większego, dużo lepszego niż, nie wiem, jakieś, jakieś kursy, webinary czy, czy podcasty, takie rzeczy, które można robić samodzielnie, czy jakieś książki, że taka współpraca jeden na jeden ma, ma nie, nieporównywalne lepsze efekty i daje dużo większą motywację i impulsy do zmian niż inne sposoby. I mentoring jest też super narzędziem dla mentorów, dla osób, które udzielają rad i prowadzą te młode osoby, no bo to, to też rozwija te osoby mentorskie, co, co jest w ogóle super. Ale sama formuła mentoringu uważam, że jest świetnym elementem na przykład też w budowaniu kultury organizacji. Mamy programy mentoringowe oczywiście takie, jak wspomniałem o tym branżowym naszym Top Women in Real Estate, ale też w różnych innych organizacjach, czy, czy w P M I, czy w U L I, takie programy się pojawiają, ale też są programy mentoringowe w firmach, po prostu jako programy wewnętrzne, jako, jako benefit pracowniczy.
I to też uważam, że jest no, genialnym benefitem, zupełnie innym niż, niż nie wiem, multisporty, czy, czy Medicover, czy, czy inne wsparcia, już nie wspomnę o jakichś owocowych czwartkach, czy, czy czymś podobnym, czy chociażby, nie wiem, do dofinansowaniu do zajęć języka angielskiego. To taki program mentoringowy w firmie no jest, jest świetny, bo przede wszystkim nie jest super drogim benefitem, można go wewnętrznie spośród menadżerów, menadżerek danej organizacji ustrukturyzować, można go dostosować do osób, które aplikują na taki, na taki mentoring wewnętrznie, też pod kątem tego, że one właśnie tego chcą w danym momencie w czasie, zgłaszają się do tego programu, Mogą, można zaspokajać ich ambicje, można to bardzo dobrze zindywidualizować, można tym wspierać nie wiem, wymianę informacji w firmie między różnymi działami, jakby jest tak dużo zalet takiego, takiego programu, że uważam, że no takie, takie narzędzia powinny być no naprawdę na, na pierwszym planie, gdzieś na radarze wszystkich działów H R-owych, jako takie najbardziej wspierające, budujące elementy organizacyjne i właśnie rozwojowe dla, dla młodych osób, programy wsparcia.
Podoba mi się twoje podejście do tego i to, co i w jaki sposób o tym mówisz, bo tak sobie myślę, że trochę kierujesz nas i ja to tak rozumiem, że mentoring dla ciebie to nie jest program, ale to jest właśnie patrzenie na potrzeby człowieka, słuchanie, zadawanie pogłębiających pytań, dawanie przestrzeni i myślę sobie, że, że dla takich młodych inżynierek, koordynatorek czy specjalistek to może być bardzo bezcenne narzędzie, które pomoże w rozwoju kariery.
Tak.
I powiedz mi, czy kobiety chętnie korzystają z takiej formy wsparcia?
No nie, nie mam żadnych statystyk, ale myślę, że, myślę, że korzystają chętnie. Jakby no, moje doświadczenia z programu Top Women Real Estate no, są stricte związane z, jakby z, z akurat z kobietami, no bo to jest program kierowany dla, dla kobiet, tam mentorami, mentorkami mo- mogą być kobiety i mężczyźni, natomiast jakby uczestniczkami, czyli mentees, są w stu procentach kobiety w, w tym konkretnym programie. Natomiast w innych programach nie wiem, jakie są, jakie są struktury. Myślę, że, że może równie dobrze i chętnie też są takie formy rozwoju wybierane przez, przez mężczyzn. Moje ogólne zdanie i taki, taki feeling tej chęci roz, rozwoju, wydaje mi się, że, że wśród kobiet jest, jest większy, jest więcej inicjatyw, które kobiety podejmują, jest więcej takiego wzajemnego wsparcia, jest chyba szersza oferta nawet na rynku, różnego rodzaju też innych zajęć, takich nawet nie konkretnie mentoringowych, ale rozwojowych w innych obszarach, czy, czy choćby w jakimś zdrowiu, czy fitnessie, czy, czy, czy jakichś innych zajęciach artystycznych na przykład, gdzie, gdzie wśród facetów widzę, że tych, tych ofert jest zdecydowanie mniej, raczej są to jakieś indywidualne rzeczy i, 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 i czuć taką, taką trochę dysproporcję w tym. Także ogólnie odpowiadając na twoje pytanie, To myślę, że, że tak, że, że, że bardzo, że kobiety są chętne na, na rozwój.
Dużą odpowiedzialność ponosi taki mentor, bo musi panować nad tym całym procesem, nadać czasem kierunek, pomóc zrozumieć, bo przecież na budowie dynamika pracy jest bardzo szybka i, i wszystko się zmienia i uspokoić cały ten chaos, czy w zespole projektowym, czy właśnie na, na budowie, to myślę, że to jest bardzo duże i trudne zadanie. I powiedz mi, bo tak przechodząc do, do mojego kolejnego pytania, chciałabym Cię zapytać, jak z Twojej perspektywy i z Twojego doświadczenia mężczyźni w budownictwie rozumieją, że wspieranie kobiet nie odbiera im miejsca i czy chętnie wspierają kobiety?
No tego nie wiem, pewnie powiedziałbym dyplomatycznie jak wszyscy terapeuci, że to zależy i pewnie każdy mężczyzna w jakiś sposób swój indywidualny o tym, o tym myśli. Nie, nie chciałbym tutaj generalizować. Ja też podchodzę do tego w sposób taki bardzo zuniwersalizowany, że po prostu wspieram osoby też, które tego wsparcia oczekują czy, czy potrzebują. Raczej staram się w równym, w równym stopniu też, przynajmniej na poziomie mojego zespołu. Nie chcę myśleć o tym w taki sposób, że, że ktoś komuś coś zabiera. Nie wiem, czy ktoś mógłby mieć takie poczucie, ale równie dobrze jestem w stanie sobie wyobrazić, że, że jedna kobieta może mieć takie poczucie wobec innej, która dostała wsparcie, jak, jak mężczyzna, który może mieć też takie poczucie, bo jakaś koleżanka dostała wsparcie. Zdroworozsądkowo powiedziałbym, że, że po prostu wspieramy kogoś, kto, kto chce, potrzebuje, oczekuje wsparcia.
O nikim nie zapominamy, wspieramy równość, która w sumie to wzmacnia cały zespół.
Dokładnie.
I teraz może trochę o tej różnorodności zespołów. To jest bardzo takie szerokie pojęcie, bo to nie tylko przecież płeć, ale i kompetencje, właśnie styl pracy, styl osobowości, sposób komunikacji, czy perspektywa i nawet rozumienie w ogóle świata, patrzenie na, na różne wyzwania. Każdy z nas inaczej różne rzeczy odbiera. Z perspektywy projektów i, i, i takich realiów Twojej pracy, dlaczego różnorodne zespoły działają lepiej?
No tutaj tą różnorodność, jak się nad tym zastanowić, to można tak bardzo nomen omen różnie rozumieć, bo w pierwszej chwili wydaje się, że to jest właśnie różnorodność związana właśnie z, z pochodzeniem czy, czy z religią w takim ujęciu gdzieś, jak to widzimy, no nie wiem, na serialach, Netflixie, czy, czy po prostu gdzieś w firmach na zachodzie. U nas może nie jest to aż tak super, super widoczne i, i dla mnie różnorodność no, jest bardziej związana z, z wiekiem, z, z płcią, czy, czy z osobowością. Bardzo tutaj jakby wracam do tej indywidualizacji, bo to jest dla mnie taka bardzo ciekawa cecha, żeby patrzeć na każdą osobę inaczej. I też w moim zespole jakby różnorodność, no to są właśnie te różne cechy osób, różne ich charaktery.
pod kątem właśnie inkluzywności, jak, jak ten zespół może się fajnie uzupełniać i czego się od siebie uczyć. Ale super w ogóle elementem związanym z różnorodnością jest właśnie interdyscyplinarność. To jest coś, o czym wcześniej też rozmawialiśmy, że współpracujemy z różnymi klientami, jakby zajmujemy się certyfikacją wielokryterialną, która dotyka wielu różnych zagadnień z różnych dyscyplin. I właśnie fajnie jest mieć w zespole osoby, które no, ukończyły budownictwo czy inżynierię środowiska, ale mamy też w zespole osoby, które są po architekturze czy po energetyce, po gospodarce przestrzennej, ale też mam w zespole osoby, które są na przykład po biologii. I ta interdyscyplinarność jest, jest super, że właśnie na, na każde jakby pogłębione gdzieś pytanie, czy projektanta, czy, czy klienta, architekta, mam w zespole kogoś, kto na danym temacie zna się lepiej niż, niż inne osoby w zespole, jest w stanie taki temat obsłużyć. I pod tym kątem ta różnorodność jest super wspierająca i zarówno jakby w zespole, w wymianie wiedzy, jak i też w tym, co oferujemy klientom na zewnątrz.
To, co mówisz, idealnie dla mnie podsumowuje ten temat różnorodności zespołu, ponieważ w takich różnorodnych zespołach szybciej pojawiają się rozwiązania, bo ktoś zauważy jakiś detal, ktoś inny pomyśli inaczej, ktoś jest odpowiedzialny i, i bierze tą odpowiedzialność, żeby uspokoić jakąś napiętą atmosferę, więc każdy tutaj swoją rolę ma i, i ją wypełnia i, i takim też myślę sobie, że taką cechą lidera jest spajać to wszystko i nadawać kierunek, pokazywać wizję temu zespołowi, żeby, żeby każdy wiedział, w, w którym kierunku ma iść. Myślę, że też często mogą się w takich różnorodnych zespołach pojawiać konflikty. Jak ty na to patrzysz?
No, konflikty myślę, że pojawiają się, się zawsze, czy zespół jest mniej czy bardziej różnorodny, no to, to przy dużej ilości osób zawsze jest po prostu dużo interakcji i nie da się tego, tego wyeliminować i, i wykluczyć. No, różnie można sobie z tym radzić. Wydaje mi się, że bardzo jest ważne to, co, o czym już dzisiaj zahaczaliśmy kilka razy, żeby mieć w zespole taką atmosferę, żeby osoby czuły, że mogą się zwrócić do kogoś, czy do swojego team lidera, czy do, czy do menadżera, jeśli faktycznie mają problem, żeby nie wiedziały, że nie muszą tego zamiatać pod dywan, tylko że mogą z tym wyjść, zakomunikować i że można się temu przyjrzeć i spróbować jakiś kłopot, jaki, jakiś konflikt po prostu rozwiązać, no najlepiej po prostu w dialogu, bo takie, takie sposoby są po prostu najbardziej efektywne, żeby powiedzieć co, o co chodzi i, i poszukać rozwiązania gdzieś obu, obustronnie, tak, przy jakiejś moderacji. To, to, to działa, takie, takie przykłady też się u mnie w zespole zdarzały.
i, i sobie z nimi no, radzimy.
Rozmowa, zaufanie, bezpieczna atmosfera to jest klucz do, do takiego, do stworzenia dobrego zespołu. Marcin, chciałabym na chwilę zatrzymać się przy tych kobietach, które dzisiaj nas słuchają, przy projektantkach, inżynierkach, koordynatorkach, specjalistkach, przy kobietach, które wchodzą do tej branży. Jak z twojej perspektywy lidera, mentora, osoby, która pracuje na co dzień z kobietami, jaką radę chciałbyś dać kobietom, które dopiero zaczynają swoją karierę w budownictwie albo myślą o na przykład przebranżowieniu się i, i podążeniu właśnie w kierunku budownictwa?
Ojejku, trudno jest dać jakąś jedną uniwersalną radę wszystkim, tym bardziej jeśli miałaby być ona jakoś bardzo konkretna. Natomiast ja myślę, że da, dałbym ta, taką radę, żeby mieć w sobie takie przekonanie, że perfekcjonizm nie, nie jest zawsze dobry, że jak to mawia mój, mój kolega z zespołu, done is better than perfect. I, i to jest takie prawdziwe, że, żeby faktycznie nie dążyć do perfekcjonizmu, bo to jest taka trochę czasem zgubna droga i ona powoduje, że nasza wiara w nasze możliwości no, gdzieś napotyka jakieś bariery, jeśli nie jesteśmy perfekcyjni, a naprawdę będąc dobrym i tak jest się no, dużo lepszym niż jakaś przeciętna, średnia postawa. Tak mam wrażenie, że, że, że trzeba się trzymać trochę takiego podejścia i, i ta, także to gdzieś mniej więcej w tym tonie. A, a druga rzecz to, to myślę, żebym dał taką radę, żeby być bardziej odważnym. Dziewczyny, kobiety, bądźcie odważniejsze. To naprawdę daje fajne efekty, popracowanie nad swoją odwagą i takie odważniejsze wychodzenie naprzeciw wyzwaniom, odważniejsze podejmowanie decyzji, gdzie myślę, że wiele osób potwierdziłoby, że z punktu widzenia spojrzenia na takie odważne decyzje w czasie wiąże się raczej z, z dobrymi, fajnymi, pozytywnymi zdarzeniami niż z jakimiś porażkami czy, czy konsekwencjami, więc bądźcie odważni.
Marcin, dziękuję Ci za podzielenie się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami. Myślę, że ta rozmowa wspaniale pokazuje, jak ważna jest rola świadomego lidera, który widzi człowieka i jego talenty, rozumie zespół i potrafi wyciągnąć z ludzi to, co jest w nich najlepsze i, i, i najcenniejsze. Bardzo się cieszę, że jesteś takim męskim głosem wsparcia i nawoływania do otwartości. Dzięki, że byłeś z nami.
Dzięki również za zaproszenie i za bardzo fajną, miłą rozmowę.
Jeśli ta rozmowa była dla Was ciekawa i wartościowa, to koniecznie podajcie ją dalej, bo nigdy nie wiemy, kogo właśnie może zainspirować. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do kolejnego odcinka podcastu P L G B C. Do zobaczenia.
To był podcast Rozmowy o zrównoważonym budownictwie. Jeśli chcesz być na bieżąco, zajrzyj na p l g b c kropka org kropka p l. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.